I przychodzi taki moment, w którym te wszystkie elementy, czyli ziemię, zanętę spożywczą oraz dodatki w postaci przynęt zanętowych łączymy w jedną całość. Zanęta spożywcza połączona będzie z ziemią. Musimy ją dokładnie wymieszać. I zobaczcie, jak zmienia się barwa naszej mieszanki. I teraz nadchodzi moment ostatecznego ustalenia spoistości zanęty. Ona jeszcze nie jest taka, jaka być powinna. Jeszcze jest za, za sucha. Musimy trochę dodać jeszcze wody. Dobrze. I teraz zobaczymy, czy ta zanęta będzie się dobrze kleić. No. Ja myślę, że ta spoistość będzie odpowiednia. Pinki. Pinki w zasadzie możemy dodać w całości. Lepiej nie dodawać całej ochotki zanętowej. Dlatego, że w połączeniu z zanętą spożywczą, o której jak wspomniałem, o której można powiedzieć, jak wspomniałem wcześniej, że może wpływać bardzo negatywnie na yy, ochotki ze względu na sól. Sól zabija yy, ochotki. W związku z tym dodajemy tylko tyle, ile zamierzamy wrzucić w pierwszej fazie nęcenia. Pozostałą część zachowujemy na później. I teraz w kuli mamy wszystkie potrzebne elementy. Ochotki, białe robaczki, czyli pinki. Przed ostatecznym sformowaniem kuli troszeczkę dobrze jest tą zanętę podlać. O, takie kuleczki będą odpowiednie. Przygotujemy ich kilkanaście i zaczniemy przygotowywać nasze łowisko na spotkanie z rybami. I to będziemy chcieli udowodnić, że jest możliwe złowienie przyzwoitych ryb, łowiąc pod nogami, blisko, dosłownie cztery metry od brzegu. Będę z ręki rzucał kulę w ten spławiczek, którym się teraz chowa. Muszę go wyjąć. O. To jest mój punkt orientacyjny, tam będę nęcił.
Zanęcanie łowiska to cała sztuka. Kule muszą paść w punkt. Zbyt duże rozrzucenie rozprasza ryby, więc lepiej trafiać w jeden punkt. Jeżeli chcemy zanęcić luźnymi przynętami, takimi właśnie, to uwierzcie mi, nawet na te kilka metrów nie jest tak łatwo trafić. One się rozsypują po wodzie i rozpraszają ryby. Ale jest sposób. Po prostu kubeczek. Niewielkie naczynie umieszczone na końcu wędziska. W tym przypadku to wędzisko musi być długości naszej wędki po to, żeby po wrzuceniu do wody trafiało idealnie w punkt. Nęcimy w ten sposób tymi robaczkami lub ochotką. Staram się trafić w to miejsce, gdzie mam spławik. I dokładnie tam będą ryby. Wędkujemy topem, wędziskiem czterometrowym, który tak naprawdę jest ostatnim elementem, ostatnią częścią długiego wędziska wyczynowego, czyli tą częścią, którą odpina się od zasadniczej części. Dzięki temu zyskujemy fajną, krótką wędkę. To jest wędka sztywna, to nie jest bat z miękką szczytówką, dlatego mamy amortyzator gumowy. On nam jest potrzebny po to, żeby zniwelować sztywność wędziska, ale dzięki temu zyskujemy szybkość zacięcia, ponieważ wędzisko nie drży w czasie zacinania, ani w czasie zarzucania. Jest dynamiczne, szybko się zacina. Wędzisko jest bardzo lekkie, operuje się nim jak bacikiem, super. Zestaw delikatny. Ja mam tu spławik półgramowy. Jak widzicie, jest to spławik wydłużony z długim kilem węglowym. O, węglowy kil, antenka, bardzo delikatna. Oczywiście do tego spławika dostosowane jest obciążenie. Niewielki spławik potrzebuje bardzo precyzyjnego wyważenia w postaci kilku mikrośrucin, jak widzicie tutaj, widzicie tutaj jedno obok drugiego. Dzięki temu uzyskujemy płynność. Nie jest to jedna duża śrucina, tylko kilka mniejszych, które stawiają mniejszy opór w wodzie. Następne oraz tuż nad łóżkiem przyponowym jest tak zwana śrucina sygnalizacyjna. To ta, którą porusza ryba w czasie brania. Teraz będziemy dokładnie badali grunt, bo to podstawa.
sukcesu, bo wiele ryb żeruje no w zasadzie tylko lub tuż nad dnem. Jakiekolwiek pomyłki w tym przypadku przekreślają nasze szanse. Bardzo ważne przy tego typu spławikach, gdzie jest długi kil, aby zabezpieczać czy chronić spławik przed przesuwaniem, aby zastosować trzy koszulki. Wtedy to mocowanie jest takie pewne. A jednocześnie nie blokuje spławika i pozwala na przesuwanie w przypadku zmiany gruntu. To pierwsze przymiarki. Grunt zawsze dobrze jest skorygować już w trakcie wędkowania, bo ryby mogą preferować tego dnia przynętę leżącą na dnie, bezpośrednio, kryjącą się pośród naszej zanęty, a czasami szukają przynęty powyżej, nieco, pięć centymetrów, więc trzeba manewrować gruntem. Dajemy dwie pineczki na mały haczyk. Jeżeli wędkujemy takim krótkim wędziskiem, to w zasadzie można powiedzieć, nie mamy problemu z umieszczeniem zestawu, bo można łowić za przeproszeniem spod siebie, czyli w ten sposób. Wypuszczamy zestaw i unosimy wędzisko. Proszę bardzo, zestaw ląduje w wodzie. Jeżeli mamy dzień bezwietrzny, wiatr nam nie przeszkadza, to ten sposób wyrzucania zestawu spod kija jest jak najbardziej wskazany i rzeczywiście zestaw ląduje w tym miejscu, w którym sobie upatrzyliśmy. Ale czasami jest tak, a pamiętajmy, że wędkujemy bardzo delikatnym zestawem, ma tu dokładnie pół grama, że nawet drobny wietrzyk potrafi znosić zestaw i wtedy podawanie zestawu spod kija będzie mało precyzyjne. Dlatego wtedy trzeba wędkować po prostu na, ba- na bata. Płynnym ruchem oddajemy zestaw do tyłu i po prostu pewnym wymachem podajemy go do przodu. Pierwsze śliwki robaczywki. Pierwsza ryba na tym łowisku. Malutki krąpik, ale to myślę sobie, że to najmniejsza z tych, które dzisiaj złowimy. Teraz kilka brań jedno po drugim. Mamy zero zero osiem w przyponie, więc nie może to być forsowny hol.
Dobrze. Dobrze, no chodź. O, jaki piękny, prawdziwy polski karaś. Dobrze. Dobrze. Hop. I do siatki. Lin, lin, ale nieduży. Ale zabawa. O, żyłka gra. No i teraz trzeba do podbieraka. Ale taki maluch do zdjęcia. Jaki ładny, mięsisty pyszczek. Ja myślę, że są tu większe liny. Niech ten pierwszy po prostu przywoła swojego tatusia. No, albo mamusię. Wypuścimy. Uważaj. Z powrotem, z powrotem. No już chodź, już masz dość. Chodź, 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 chodź. Chodź, chodź, chodź. E, karasek. No ten jest jeszcze większy. Piękna ryba. Niezła rybka. Karaś srebrzysty, nie nasz. Przybysz ze wschodu, ale się zaklimatyzował, dorasta do słusznych rozmiarów. Zdarzają się egzemplarze dwu i trzykilogramowe. Ten nie jest taki duży, ale zrobił mi frajdę i wielką przyjemność. Muszę uważać, bo guma się napina. A już i wychodzi. Dobrze. Uff. No dobrze. Niezła rybka. Złocisty. Nasz polski, rodzimy. Podobny do Japońca. Ale oczywiście wędkarze uważają, że ten jest ładniejszy. A wy jak uważacie? Wypuszczamy ryby, niech wracają do swojego żywiołu. No. Pokazaliśmy Wam, że można złowić ryby blisko brzegu, na jakie zanęty, jakie przynęty, skutecznie. Brały drobne rybki, brały średnie karasie i liny. Mieliśmy ładny dzień.